No i witajcie kochani, dzisiaj leśna, przepraszam, czkawka złapała. Leśna przygoda. Udało się otrzymać zgodę i co? I grasujemy. Zobaczymy, co uda się znaleźć. Może wpadną jakieś monetki, może jakieś inne pozostałości. Wiemy, że tutaj były kiedyś stare domy. Także zobaczymy, co uda się znaleźć. A tymczasem biorę sprzęt. Ganiamy na Xterra Pro, ale to już wiecie. Biorę sprzęt i widzimy się w terenie. I zapomniałem pokazać widzom. Witajcie widzowie. Tu przed wami ukazuje się live'ik. A ja przed chwileczką trafiłem taką łuskę. Raczej od Mausera, wiecie? O, ładnie widać zbitą spłonkę. Także taka pamiątka. A za chwilę, słuchajcie, będziemy kopali kolejny dołek. Któż mnie tu pyta? Ryszard, tak? Ryszard, witam. Czy każdy może sobie chodzić z wykrywaczem? Chodzić sobie każdy może, lecz nie każdy szukać może, słuchaj. Jest to troszeczkę, jeśli chodzi o szukanie po lasach i takich rzeczy, dlatego tego jest u mnie bardzo mało na kanale, ponieważ no, na te wszystkie poszukiwania trzeba mieć zgody. Ja tutaj działam pod Stowarzyszeniem Miłośników Ziemi Suskiej i zgody mamy. Niemniej jednak ogólnie potrzebowała zgód, dlatego ja najczęściej chodzę po plażach, jeziorach i kąpieliskach, no bo tam też fajne rzeczy wychodzą. A teraz jeszcze wlatują place zabaw. Dzisiaj nawet miałem jechać, ale skoro trafiła się ta zgoda, no to szkoda było nie skorzystać, nie? Także ja się zabieram za kopanie, słuchajcie, bo mam tutaj sygnał, a stoję i gadam, słuchajcie. Stoję i gadam. No i kochani YouTube'owi widzowie, kolejny sygnał, kopiemy. Widzicie, tego sprzętu zabieram co niemiara, zobaczę, czy się udało. Chyba się nie udało. Nie udało się, musimy tu odkryć tą ściółeczkę. Okay. O, czyli tu jest. Cóż to będzie, słuchajcie. Cóż to będzie? O kurwa, taki mały kawałeczek czegoś. A co to za mały kawałeczek? Ciężki bardzo, słuchajcie. Mały, ciężki kawałeczek, jakby jakiś stopik czegoś. Takie, czekajcie. Nie wziąłem szczotki. Cholerka wie. Wiecie, co to jest? Zobaczymy później w domu. Się to oczyści. Ewidentnie tutaj jest taki, zobaczcie sami. Również i wy na TikToku. Taki element, jakiś stop, tylko stop czegoś. I to cholernie ciężki, nie? I nie wiem, czy to jest ołów, to raczej nie będzie. No nic, zobaczymy w domu, jak wyczyścimy. No i moi drodzy, kolejny sygnał. Nie wiem, na ile wy widzicie. Spróbuję zrobić tak, żeby kamera szła w dół. O, teraz powinno być ok. Kolejny sygnał.
Gdzieś tutaj ziemia kryje, słuchajcie, także odkopiemy, zobaczymy, czy to jest coś starszego, czy coś nowszego, <laughs> czy pozostałość po jakichś leśnych pijokach, którzy coś tutaj porozrzucali. Ok, bierzemy pointera, zobaczymy, czy jeszcze głębiej, czy to już gdzieś tu powierzchownie jest. Także włączamy pointerka. Już rozumiem, że nic nie ma. Nie. Czekajcie, szpadel odsunę, bo a tutaj też coś jest, słuchajcie. O. I co mamy, kochani? Co my tu mamy? Cholera wie, co my <laughs> mamy. Słuchajcie, jakiś taki kawałek starej świecy chyba będzie. No, tak myślę. Taki kawałeczek jakiś czegoś. Słuchajcie. Tu wrzucimy tutaj do kiermany. Ale tu jeszcze coś jest. Ok. Wyciągnijmy. Ok. I tu coś jeszcze jest. To? Tak, to to. Jakiś chyba taki odłameczek. Taki badziew, słuchajcie. Wykrywacz Xterra Pro, wiesz? Xterra Pro od MyLaba. Tutaj leży. Bardzo fajny wykrywacz. Ja wybrałem Xterkę z tego względu, że głównie chodzę po plażach, a ona jest piekielnie czuła na różne cieniutkie łańcuszki, wiesz? A tutaj takie wypady do lasu to są właśnie sporadyczne, wiecie? Z tego względu, że nie na wszystkie lasy mam zgody, wiecie? I muszę to, wiecie, dużo więcej ogarniania jest niż to ma sens. No ale dobra. To mamy. To lecimy dalej, kochani. YouTube wyłączamy. Tak, no i moi drodzy, mamy kolejny sygnał. Kolejny sygnał jakiś ciekawszy do kopnięcia. Może zobaczymy, cóż to będzie. Czy w ogóle coś będzie dobre. Dziurę zrobiliśmy. Zobaczmy, czy już wypadło.
Zobaczymy. Witam, co za wykrywacz, może Nokta? Nie, nie Nokta. Noktę też mam. Leży w domu. To jest Xterra Pro, wiesz, MyLab. No i co tu jest? Co ja tu mam? I mam, słuchajcie, jakieś gówno <laughs> kolejne. Taka, słuchajcie, jakaś blacha aluminiowa. Raczej nic starego nawet. Będzie raczej nie jest z epoki. Borys, o, Borys, pomożesz kopać? Czy nie? Nie pomoże, dobra. Czyli tu już wszystko zgarnięte. A my lecimy dalej, kochani. My lecimy dalej, szpadel pod pachę, wy do ręki. To też, wiecie, działa dla mnie marketingowo pod kątem kanału na YouTubie, no nie? A jednak na nim najbardziej się tam skupiam. Słuchajcie, muszę obserwować, bo zanim Borys wyobserwuje jakiś, słuchajcie, tych grzybiarzy, wtedy będzie chryja. O, i co mamy? Mamy łuskę, słuchajcie. Mamy łuseczkę, kolejna łuska, kolejna zbita. Wygląda w ten sposób, także już mamy dwie łuseczki. Ale w Dolnym Śląsku chyba nie ma takiego stowarzyszenia. Stary, na pewno jest takie stowarzyszenie. Gwarantuję ci. Także taka łuseczka wlatuje do kiermany, słuchajcie. Czy coś jeszcze? Takie stanowisko strzeleckie trochę się wydaje w sumie. Taka dziura tutaj przy okopach. Chyba wszystko. Dobra, jeszcze sprawdzimy zaraz wykrywaczem. No i tak widzicie, takie chodzenie. Łuska, odłamek, łuska, odłamek, łuska, odłamek. <laughs> Ale jak są te łuski, to znaczy, że wiele lat temu jeszcze przeoczyłem dużo rzeczy. A jeszcze tak a propos tych pozwoleń, moi drodzy. Ci, którzy nie mają wielkiego ciśnienia, nie pali im się. Słuchajcie, od maja wchodzą przepisy. Ja o tym też wspomnę dzisiaj na live'ie na YouTubie, także kto będzie miał ochotę, godzina 20, serdecznie zapraszam. Zostawcie tam obserwację na YouTubie, subskrypcję znaczy się. I tam wspomnę, jak to będzie wyglądało, ale się troszeczkę tutaj przepisy nam zmienią, wiecie? Także już nie będzie to takie ograniczone dla ludzi. Wszędzie są. Co, kolejny sygnał?
36. Może nie będzie zawleczki z piwa, <laughs> słuchajcie. To sygnał taki typowo zawleczkowy. Jak chodzę po plażach, słuchajcie. Ale aczkolwiek 36 to też bywają złote obrączki, więc to na pewno warto wziąć i wykopać. Dziękuję za polubienia i za obserwację, bo coś tam wpadło mi chyba na ten kanał. Czekajcie. Zobaczę, czy on to już sięgnie. Co tam? Dobra. Czy tu spróbuję to ręką obkopać? Może będzie łatwiej. A jak nie będzie, to nie ma co się też szarpać, wiecie. Szpadel w ziemię. I cyk. I 100 lat do góry podnosimy. <laughs> Dobra. No jeszcze głębiej. Może coś ciekawego będzie w końcu, słuchajcie. O. Raczej. O, i co my tu mamy, słuchajcie? Co my tu mamy? A tym razem mamy, słuchajcie, spłonkę. Zobaczę, czy kamerka. No i tym razem, kochani, Borysku, weź główkę. Mamy spłonkę od strzelby. Nie wiadomo, może myśliwska. Może, słuchajcie, może ten. Może od jakiejś innej gładkiej lufy tutaj z czasów II wojny światowej. Też mieli gładkie lufy. Zobaczymy, Borysku, proszę cię. No mi zasypujesz słuchawki, stary. Ja później całe uszy mam w piachu. O, widzisz? Co to za dźwięki? Co to za dźwięki? No i dobra, kochani. Na YouTubie do następnego. A live włączamy kamerkę i ryjemy, kochani. Pytanie, czy coś głębszego będzie? Pewnie kolejna łuska jeszcze tu przy bagienkach to. No widzicie, ziemia tu jest fajna, że konserwowałaby, jeśli coś będzie fajnego. No i co? Nie ma? Borys, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Ja nie potrzebuję.
A tu coś. Co my tu mamy? O! I od pepeszki też coś wpadło, słuchajcie. Mamy łuseczkę. Od pepeszy, stłuczona. Mało czytelna, ale jest. A może i będę kopał. Nie wiem, dobra. Nie ma co palcami grzebać. Jeden szpadel, myślę, że załatwi robotę. Okej. Co my tu mamy, słuchajcie? Coś ciekawego. Coś ciekawego chyba. Cóż to będzie, jak myślicie? Czekajcie, włączę kamerę. Patrzcie, to ścięcie, ale nie wiedziałem, że kamerka leci. I wpada mi coś takiego. Niestety mi się obłamało, wiecie? Coś takiego. Nie wiem, co to mogło być. Kto przychodzi, komu coś przychodzi do głowy. Podejrzewam, że tak zamykało. Jeśli komuś coś przychodzi do głowy, to dajcie znać. Tutaj, moi drodzy tiktokerzy też. Z jednej strony takie, a z drugiej takie okrągłe, leciutkie. No ciekawe. Nie bywałem ciekawy. Zobaczcie, co to było. O, trochę się martwię, wiecie, bo tu, mówię, różne głupie rzeczy wychodziły kiedyś na przestrzeni lat, żeby to znowu nie było powtórki jakimś złomem, którego niekoniecznie chciałbym znaleźć. Co my tu mamy, słuchajcie? O, a wiecie, co to jest? Kto wie, co to jest? To jest kawałek właśnie tej głupiej rzeczy, tylko po detonacji, która, słuchajcie, eksplodowała. I taki duży kawałek, widzicie? Tutaj są nawet zęby. Nie wiem, czy YouTube to widzi. Tu są nawet zęby po zapalniku. No, przedmiot już bezpieczny. Może weźmiemy, może jakiś. No i mam, słuchajcie, pierwszą w życiu obrączkę gołębia. Ale kończymy te poszukiwania już powoli, także będzie to tylko część sobotniego odcinka. No i witam Was w kolejnym dniu, w kolejnym lesie, na kolejnych poszukiwaniach. Także zabieramy sprzęt i widzimy się przy pierwszym znalezisku. No i kochani, pozdrawiamy ludzi z TikToka i z YouTube'a. Pierwszy, no właściwie nie pierwszy, trzeci dołek, wpadła łuska od Mausera, a tymczasem wpada mi taki, proszę bardzo, to odłameczek od jakiegoś pocisku. Także tu się dużo działo, więc takich znalezisk będzie jeszcze więcej, słuchajcie. Szukamy dalej. Zależy, jak działają. No i moi kochani, kolejne znalezisko, kolejna rzecz, której nie rozpoznaję. Może wam się uda. Taki aluminiowy Dekielek, jakaś zakrętka. Cholera wie, ale z takimi wypustkami. Także fajnie i szukamy dalej. No i moi kochani, kolejne znalezisko. Kolejna łuska od Mausera. Tak to wygląda. Ich tutaj będzie od groma, także dla mnie fajnie, bo sprzęt, który będzie można pchnąć później na pchlim targu, także mega, mega się cieszę. Jest to fajne znalezisko. Nie jest to złoto, ale i tak fajnie. Także piąteczka i do następnego. No i kochani, w tym pięknym sosnowym lesie wpada nam kolejny znak bitwy. Tym kolejnym znakiem jest kolejna łuska od Mausera. Także taka ciekawostka, a my lecimy dalej. No i kochani, kolejny sygnał, kolejna łuska, kolejny Mauser, kolejny strzał, kolejna czyjaś prawdopodobnie śmierć. Także widzicie, leży tego od groma, a my co, szukamy dalej. No i kochani, w dniu dzisiejszym poszukiwania dobiegają końca. Był to taki szybki wypad. Pokażę Wam podsumowanie. Podsumowanie wygląda następująco. Mamy tak: 2, 4, 6, 8, 10, 11 łusek. Jedną spłonkę. Tutaj jest to spłonkę od strzelby gładkolufowej. Taką zębateczkę, która nie wiem od czego jest, być może jakimś elementem, no nie wiem w sumie. Taką zatyczkę aluminiową, która też nie mam pojęcia. No i taki kawałek złomu. Także całkiem fajnie, fajnie spędzony czas. Mi się podobało. Borysowi też się podobało. Więc wszystko co najważniejsze zostało spełnione. A tymczasem biorę sprzęt, uciekam do domu. Z wami się widzę na live'ie, a jutro pewnie będą kolejne poszukiwania, także serdecznie zapraszam i do zobaczonka w kolejnym dniu albo w kolejnym ujęciu, bo zobaczę, co jeszcze dzisiaj ciekawego wpadnie. Doszedł nowy internet, więc może też w związku z tym coś podłubiemy. Także do zobaczonka, dziękuję, że byliście i widzimy się w kolejnych ujęciach. Witam wszystkich w kolejnym ujęciu. Dzisiaj lecimy tutaj o placyk zabaw. Wzbudzamy zainteresowanie pracowników pracujących tutaj na budowie chyba parkingu. Także my nie tracimy czasu, tu już leci live'ik i lecimy na poszukiwania. Zobaczymy, co uda się znaleźć. Widać po piasku, że nie jest to zbyt świeży placyk, także może coś fajnego wyjdzie. Piąteczka i widzimy się przy pierwszym znalezisku. No i moi drodzy, częste zmiany świadczą o ciągłości dowodzenia. Niestety plac zabaw odpada. Wszystko tak podcięte mrozem, że nie da się nic nam znaleźć. Znaczy nie da się nam nic, <laughs> gadam jak analfabeta. Nie udaje się nic wkopywać, bo musiał mieć jakiś kilof do poszukiwań, także jesteśmy z powrotem, słuchajcie, w lesie. Borys już grasuje. A ja biorę szpadel, bo zapomniałem I lecimy w las. Także trzymajcie kciuki i widzimy się przy pierwszych znaleziskach. No i kochani, w tym pięknym lesie pierwszy sygnał okazał się kapslem, więc wam nie nagrywałem. Drugi sygnał spróbujcie namierzyć sami wzrokiem. Widzicie? Tak jest. Wjeżdża nam, słuchajcie, taka oto łuseczka od karabinku Mauser. Także jeszcze nawet troszeczkę ten mosiądz widać. Także fajnie. Chowamy i lecimy dalej. Kto może, to tapuje w ekran, będzie mi bardzo miło. Chodzi mi głównie o zasięgi. A z wami, drodzy widzowie, widzę się przy kolejnym znalezisku. No i moi kochani, kolejny sygnał tuż obok tego poprzedniego. Kolejna dziurka i kolejna łuska, kolejny Mauser. Także bardzo fajnie. Tutaj dla widzów z TikToka również pokażemy. A my co? Widzimy się przy kolejnym. No i moi kochani, miałem nie pokazywać łusek, ale jak na razie same łuski wylatują. Także słuchajcie, namierzamy wzrokiem. Kto widzi? Widzicie? Tutaj się znajduje. Także mamy taką łuseczkę kolejną od Mauserka. Tu dla widzów z TikToka. Proszę bardzo, kolejna łuska. I co? I lecimy dalej. Widać? Na górce dużo bardziej się strzelali niż tam na dole. Celowo powiedziałem strzelali, żeby zaraz nie było hejtu. A Borys gdzieś się po okopach pochował i go nie widać. A nie, tam coś ryje. W ziemi chyba znalazł też jakiś skarb. Kto wie? <laughs> No i moi drodzy, znowuż kolejna z kolei. <laughs> Znaczy kolejna z kolei. Kolejna łuska. Taki oto mauzerek. Wam również pokażę, także fajnie. Kolejny bryloczek. Szukamy dalej. No i słuchajcie, pierwsza łuska. Tym razem jakiś Mosin. Także spoko. A my co? Szukamy dalej i zmierzamy w stronę auta, bo głodny się troszeczkę robię. Łusek już sporo mamy, także będziemy robić bryloczki. No i kochani, takie szybkie podsumowanie dzisiejszej wyprawy. Podejdę tu do okna, żeby było jaśniej widać. I jest tyle łuseczek, słuchajcie. <laughs> Także na bogatości ja teraz biorę wiertareczkę i będę starał się przerabiać je na łuseczki, na pół wróć, na bryloczki. Także jeśli ktoś będzie miał ochotę na taki oryginalny bryloczek prosto z drugiej wojny, prosto z lasu, to śmiało dawajcie znać na maila. Ale do groszowe sprawy to też będzie miał z nami takie cegiełki, także ja zabieram się do szlifowania i wiercenia, a z wami widzę się na kolejnej wyprawie.